Transcrito por turboscribe.ai. Atualize para ilimitado para remover esta mensagem. Czy wiedziałeś, że tak zwanymi symbolami i popularnymi interpretacjami, które często odpadają od... To, co dziś wydaje się znaczne, może ukryć. Przygotuj się do odwiedzenia narratywy, która przechodzi przez... Historia jest o wiele bardziej kompleksna niż sytuacje. Kto byli te enigmatyczne mężczyźni, którzy opuścili swoje... Przechowywali długie podróże prowadzone przez stara, którego niewiele, co ich zmieniło z taką przekonaniem, by podążać. Co jest prawdziwym znaczeniem dla dziecka Jezusa? Złota, frankincensu i myr, obiektów wypełnionych królestwem, świątynią i rewerencji. W tym dokumentarzu przechodzimy poza popularną tradycję i przyjemne obrażenia świąteczne tworzone przez czas, hipotezy o ich identyfikacji, wiedzy i misji. Będziemy również przechodzić do natury stara, która ich możliwości. Po drodze odkryjemy mniej rozpoznawane prawdy o świątyni, tego, który został zbudowany przez century tradycji. Myślisz, że znasz, może być bardzo inna od... Gdzie jest on, który został urodzony królem Żydów? Bo widzieliśmy jego star na wschodzie i przybyliśmy go poświęcić. Matthew 2:2. Wyobraź sobie scenę. Ludzie z dalekich krajów, wierzący w rzeczywistą wiedzę, niebezpieczne drogi handlowe i niestabilne terytoria. Wyzwali nie tylko naturę, ale także polityczną moc. Kiedy pojawiły się przed królem Herodem, zapytali o... Szukali nowoczesnego króla. W Matewie 2:1 Biblia oznacza je po prostu jako mądrzy ludzie, bez wyjaśnienia ich nazw. Ognisko, które w samym samym czasie wyraża ważne. Współczesnie chrześcijańska tradycja w końcu założyła im nazwy.
Azją i Afryką, jakby reprezentowali cały świat, zauważając Jezusa. Ale do jakiego stopnia znajduje się to obraz i do jakiego stopnia jest to wynik centurii symbolizmu teologicznego i kulturalnego konstrukcji? Wszystko, żeby podążać za starem? Czy byli astronomowie skupieni na ruchach świata przez generacje? Albo coś jeszcze bardziej kompleksnego? Wielu szkolarzy wskazuje na prostą wiązkę z starymi. Star wyjdzie z Jakuba i srebrny wyjdzie z Izraela. Inni widzą pozytywne połączenie z Danielem, który podczas i zostawił rekordy w stanie wpływać na przyszłe. Z tych wskazów zaczynamy zrozumieć, że ci ludzie myśl się jeszcze dalsza podczas analizy możliwych oryginałów. Niektórzy szkolenia dotyczą Persji, gdzie zoroastrianizm złożył wielką związanych z współpracą w historii swoich zakupów i jako źródło złota, frankincensu i dokładnie te podzięcia wspomniane w akcjach biblicznych. Astronomii i propozycji, gdzie słowa żydowskich profetów od jedną rzecz wydaje się nieodpowiednia. Ci ludzie szukali czegoś, co przesunęło zwykłe wiedzę. Króla Żydów wyjaśniony celestwalnym znakiem, którego niektórzy mogli nie był prostym światłem straconym w niebie. Doświadczonych i mocnych ludzi do przejścia przez nieznane, ale jak wiedzieli, gdzie iść? Co dokładnie oczekowali, żeby znaleźć na koniec tej podróż magii nie była tylko geograficzną przejściem. Nie miały detalizowanych map, nie miały gwarancji sukcesu i jednak przeszli naprzód. Wyobraź sobie ludzi z prestiżu, możliwie astronomów, szkołowników, Przejścia przez niebezpieczne, niebezpieczne góry i nieprzyjemne miasta. Co mogłoby ich motywować do takiego poświęcenia? Byli prowadzeni przez coś coraz większego niż sami. Zgodnie z Matthew 2:2, kiedy przyjechali do Jeruzalem, zapytali o proste, ale eksplozywne pytanie. Gdzie jest ten, który został urodzony królem Żydów? Do go wierzyć. Ta deklaracja dźwiękowała przez miasto, zmieniając ciekawość, strach. Herod, król w tamtych czasach, był głęboko zagrożony. Co ich prowadziło na taką wątpliwej podróży? Złożonego Jezusa? Po drodze spotkali się z wybuchami, zimnymi nocami handlowych. Wydawało się posiadać cel i kierunek. Pojawił się obserwować tego fenomenu z tym samym. Był to wyjaśnienie założone tylko dla magii z 1000. Herod, obawiając się stracenia swojego krzesła, zaprowadził słabych od nich o czasie i miejscu urodzenia, tak jak czytaliśmy w Matthew 2:7-8. Mimo że król złożył ciemne schematy, magii trzymają większe. Co się dzieje następnie, składa jeszcze więcej światła ludzi. Co ich oczekiwało, gdy podążali za starem do... Te pytania prowadzą nas do następnego wielkiego kryzysu. Star Wschodu, także znany jako Star Betlehemu, światłowy. Świat, który zmienił przez cały czas historii świata, ale poza tym, co dokładnie to było ten Star? Rzadki astronomiczny wydarzenie nagrany w niebieskich nieboch, albo coś o wiele głębszego. Prawdziwe gloria aktywnie przeszkadza w historii ludzi. Mateusz 2:9 daje jedną z najdecydowniejszych wskazów. Ciągle wyzwala naukowców i teologów. I zobaczcie, ten star, który widzieli w południu, idzie przed nimi, aż przychodzi i stoi na miejscu, gdzie był dzieckiem. Ta wskazówka wyraża niezmienną pytanie. Jak mógł światowy ciała iść przed ludźmi i, nawet bardziej intrygująco, stać na specyficznym miejscu? Stare planety i komety podążają za stricte fizyczne prawa, przewidywalne i nieosłyszalne trajektorie niezależne od ludzkich Oświetlającego znaczenie rusza, prowadzi i pozycjonuje się z... Od tego punktu widzenia narratywa przestała być tylko... Przez wieki wiele teorii próbowało wyjaśnić ten fenomen z naukowego perspektywy. Niektórzy szkoły proponują rzadką planetarną połączenie Jupitera i światłość w starym niebo. Astronomicznego wydarzenia poetycznie nagranego ewangelistą. Głównego detalu tego wyjaśnienia? Sztara wygląda z intencją, celu i kierunku. Wyjaśnienia, które nie zależą od zwykłych księgarskich ciała. Ta intencjonalna język od razu przypomina inne wyjątkowe. Właśnie jak pila ognia prowadziła Izraelitów przez wioskę, w zgodzie z Ekscytusem 13, 21 do 22, prowadziło ich kroki. To nie tylko światło w niebie, to było przewodnictwo, lekarstwo i konfirmacja. To powoduje, że fenomen może być widoczną manifestacją promowanym Jezusowi. Wiedzieli o tym znaczeniu. Nie Żydami, ale mądrzy z wschodu, przyzwyczajeni do starych napisów, propozycji i symbolicznego czytania niebów. Stara wychodzącą z Jakuba w połączeniu z nauczami w Daniel 9:25 mogły przygotować tych ludzi. Nie tylko podążali za starą, ale za konfirmacją. Stara symbolizowała świat Chrystusa, ruszając w ciemność świata. Dla magii ta światłość w niebieskich nie była tylko fenomenem do obserwowania, ale zaproszeniem do obejrzenia. Wierząciem. Jezus, nie tylko obserwowali Go od odległości, spadali przed Nim i zaoferowali dziewczyny z głębokim duchowym i profesjonalnym znaczeniem. Matka, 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 matka. Matka, matka, matka.
Matka, matka, matka. Matka, matka, matka. Ta oferta odpowie na propozycję: dla nas urodzi się dziecko, dla nas jest dany sączek i rząd będzie na jego brzegu. W związku z tym frankincense jest używany w 30, 34, 36. Jego wyschnięcie płomienia symbolizowało modlitwę do Boga i oferowaniu frankincensu magii zauważyli coś jeszcze głębszego. To dziecko było więcej niż król człowieka. Był Chrystusem. W takim razie wskazali na rolę Jezusa jako przekonuje niebo i ziemię. Myr natomiast jest pewnie najbardziej enigmatyczny i nieustanialny. Przywołał ciężkość cierpienia i śmierci. Myr odpowiadał na drogę bólu, która oczekiwała Jezusa. Dla naszych transgresji i pokręcony dla naszych inaktywności. Jezusa na krzesło kosztu odrzucenia. Każde poświęcenie przywołało głębokie duchowe znaczenie. Nawet jeśli magi nie zrozumieli całego profetycznego skoku swoich oferowań, ich akcje mocno pokazywały kompletną identytę Króla Boga i Świętego. Gol wyjaśnił swój krzesło, frankincense wyjaśnił swoją dywizję. Ta prosta, prawie silna scena stała się silną deklaracją teologiczną. Świątyni. Wtedy pojawia się nieobecne pytanie. Co to znaczyło dla magii samych? Zrozumieli oni całkowicie głębokość tego, co przekazują przez... Przetrwała limity ludzkiego zrozumienia? Skrypcja nie odpowiada na te pytania od razu. Ci ludzie nie pracowali tylko ze względu na... Chodzili pod progresywną rewelacją, w której zgodność dotarła. Odpowiedzieli na zadanie bez potrzeby odpowiedzi. Natomiast historia kontynuowała się poza scenami i tensja. Z daleka od sceny świątyni kolejna osoba oglądała. Kontrast nie mógł być szerszy.
Prawdziwym królem. Na drugiej stronie światowy reżyser, przechowywany obawą o... Obawa stała się coraz bardziej prawdziwa. Herod, król imponowany przez Romę, nie został znany. Okrucieństwo. Jego rejon został oznaczony zabójstwami, włączając w nim. Kiedy magi przybyli do Jerozolimy, pytając, gdzie urodził, cała miasta została przerażona, zwłaszcza Herod. Ta prosta pytania uderzyła w serce jego największego zabójstwa swojego króla. W tajnym sekrecie Herod zaprowadził magii i uważnie jej pojawienia. Skalkulowanymi słowami i fałszywej obowiązki opowiadał, że ale za słowami religijnymi stoi śmierdzący plan. Herod nie szukał wdrażania, tylko miejscowości. Kiedy zdał sobie sprawę, że został zabójstwiony, ponieważ zabójstwo zniknęło. Zabójstwieni wrażeniem i desperacją, Herod wyjaśnił swoją prawdziwą władzę. Zabójstwo inocencji. Wszyscy chłopaki 2 lata i poniżej w Betlehem. Mateusz 2, 16, 18. Dokręcenie krwi, które odpowiadało na starożytną propozycję z... Głos został usłyszany w ramach. Rachel śpiewała za jej dzieci i nie chciała być przyjemna, bo oni już nie żyją. Figura Heroda symbolizuje coś większego niż okropny król. On reprezentuje niepożądany konflikt pomiędzy królestwem tego świata. Urodzenie Jezusa nie wyzwoliło tylko krzesła na ziemi. Ono odpowiedziało na siły ciemności, wyjaśniając, że świat jednak nawet podczas konspiracji, agresji i cierpienia królowam kierunku spełniania swoich obietnic. Boga pojawił się oczywiście i prawdopodobnie. Bóg przeszedł, aby chronić życie Boga. Magii zostały zapowiedziane w marzeniu, żeby nie wrócić inną drogę, jak nagrano w Macieju 2:12. Wstrząs. Ważnym warunkiem.
Egiptu i zostań tam, aż ci powiem, bo Herod będzie szukał dziecka, żeby go zabić. Matka 2:13. Bez wątpienia Józef pokazał wierze. Pod oknem nocy wyjechał z Maryją i dzieckiem Jezusa, wierząc nie tylko w przyjemne sytuacje, ale i w kierunek Boga. Jest tu głęboka ironia i piękno. Egipt, kraj historycznie związany z śledztwem i opresją ludzi Izraela, stał się ubraniem dla króla Żydów. Ten samolot nie był wypadkiem, ale dokładnym spełnieniem. Nie, wyjechałem z Egiptu. Nazywałem się synem. Nawet ścieżki eksilu były wewnątrz planu oświęconego Boga. W okazji królestwa Heroda Bóg był zawsze jeden. Marzenia, wyjeżdżanie do Egiptu i zachowanie życia Jezusa wyjaśniają duchowne przewodnictwo działające w idealnej harmonii. Nawet ten okazjek przypomina nam, że w najciemniejszych momentach prowadzi, ochronia i spełnia Jezusa. Podróż magii też wyjaśnia inną mocną prawdę. Bóg wyjaśnia się w nieoczekiwanych sposobach, nawet dla zgodność i moc tych ludzi wyzwalają nas na zadanie Boga w swoich własnych życiach. A ty? Czegoś tak wielkiego jak podążać za starą? Czy masz siłę, by zostawić wszystko w poszukiwaniu? Refleksuj na to, jak Bóg może prowadzić twoje... Jeśli to wideo przynosiło coś nowego dla ciebie, podziel się w komentarzach tym, co cię najbardziej. Chcemy usłyszeć twoje myśli. Aktywuj dzwonek notyfikacji, podziel się i zostań z głębokich znaczeń.